W tym czasie pewien uczony w prawie wstał i zapytał Jezusa, wystawiając go na próbę. Nauczycielu, co mam czynić, aby odziedziczyć życie wieczne? On mu odpowiedział: co jest napisane w prawie? Jak czytasz? Ten zaś odpowiedział: będziesz miłował Pana, Boga swego, całym swoim sercem, całą swoją duszą, całą swoją mocą i całym swoim umysłem, a bliźniego swego jak siebie samego. Jezus mu powiedział: dobrze odpowiedziałeś, czyń to, a będziesz żył. Lecz uczony w prawie, chcąc się usprawiedliwić, zapytał: a kto jest moim bliźnim? Jezus mu rzekł: pewien człowiek schodził z Jerozolimy do Jerycha i wpadł w ręce zbójców. Ci go obrabowali, pobili i odeszli, zostawiając go na pół umarłego. Przypadkiem tą samą drogą szedł kapłan. Zobaczył go i minął. Podobnie Lewita, gdy przyszedł na to miejsce, zobaczył go i minął. Ale pewien Samarytanin, podróżując, przyszedł do niego i zobaczywszy go, ulitował się. Podszedł, opatrzył mu rany, zalewając je oliwą i winem, wsadził go na swoje bydle, zawiózł do gospody i zatroszczył się o niego. Następnego dnia wyjął 2 denary, dał gospodarzowi i powiedział: opiekuj się nim, a co wydasz ponadto, zwrócę ci, gdy wrócę. Który z tych trzech, wydaje ci się, był bliźnim tego, który wpadł w ręce zbójców? Ten, który okazał mu miłosierdzie. Jezus mu powiedział: idź i ty czyń podobnie. Jakże jasny jest Pan, gdy pokazuje nam, że bliźni to nie kategoria, lecz spotkanie. Nie pytaj, kto jest godzien mojej miłości, ale kogo mogę dziś pokochać. Bóg, który jest czystą miłością, uczy nas, że miłość to nie tylko uczucie, to zbliżanie się, opatrywanie ran, branie odpowiedzialności za drugiego, bezgraniczna troska. Droga z Jerozolimy do Jerycha to samo życie. Każdego dnia są upadli, zranione serca, zapomniane dusze. Nie wystarczy widzieć ich z daleka, ani pobożnie ich omijać. Chrystus wzywa nas, byśmy się schylili, dotknęli, użyli oliwy i wina, by rozpoznać w każdym potrzebującym oblicze Jezusa. To była Wieża Vendée. Zostawcie nam łapkę w górę, udostępnijcie, jeśli wam się podobało, i zasubskrybujcie nasz kanał. Cześć, ukochani wojownicy w Panu, i niech Bóg was błogosławi.